Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Bo od tamtej też jest tragedia. No tak, tam na końcu, tam na końcu, tak, następna po lewej.
No i jak widać, jesteśmy już na wodzie, pod żagielkami. Wiaterek mamy prawie że od rufy. Także popłyniemy sobie prosto. A gdzie to jeszcze nie wiemy. No, troszkę dmuchło nawet. Także Jakieś chmurki na horyzoncie, ale decyzja podjęta. Płyniemy na słoneczną. A chmurzyska już nas prawie dogoniły. Miejmy nadzieję, że zdążymy się zacumować przed jakąś pompą. No nieźle zasuwają. Ale przed nami już lada moment.
Del Sol, czy jak?
Stajemy tutaj, przy plaży staniemy, żeby rufą być do brzegu. Bo przy wysokim brzegu mielibyśmy problem. A jak będzie wiało, to będzie klupać w rufę. Dobra, szykujemy się do zrzucania drucika. No i stoimy już zacumowani. Mamy wyjście suchą stopą na brzeg. Łódeczka pływa, nie obija się o dno. Także jest ok. W każdej chwili można się troszkę podciągnąć na głębszą wodę, gdyby była fala większa. Trzyma kotwica dobrze, także nie ma problemu. No, że wiaterek trochę minimalnie potrafi z boku zachodzić od dziobu, to założyłem jeszcze spring dziobowy. To będzie dziób trzymało. Także mamy pajęczynę linek. A już jest całkiem szarawo. Także chyba że coś zrobimy jeszcze z środka, ale to nie wiadomo, więc w razie czego to do jutra. Sobota, prawie już 11. Po śniadanku, po kawce. Łódeczka uzbrojona.
Od wiatru z południa możemy przyjmować, aby tylko takie niebo było. Postanowiłem założyć rurę czerpiącą powietrze do ogrzewania, bo coś ostatnio po prostu przy uruchamianiu najpierw przepala jakoś, no nie wiem, czy się świeca trochę zabrudziła, w każdym bądź razie, że pierwsze minuty sporo dymi. A przedtem zrobiłem pobór powietrza tutaj z achterpiku. No i jak w achterpiku jest dym, no to od razu wrzuca nam ten dym do środka, więc teraz chcę zrobić tutaj pobór powietrza przez rurę, która będzie szła tutaj, o, i w ten czas może nie będzie nam dymił niepotrzebnie, no zobaczymy. W zeszłym sezonie Chińczyk chodził do końca ładnie, no ale widać odechciało mu się trochę. Zobaczymy. Tutaj lekko skręcimy. Nie za mocno, bo obudowa od Chińczyka też jest taka, że niestety, ale wirnik trze, jak się coś nierówno tam lekko ustawi. Oj, no ale nie można narzekać. Na razie jest wszystko w miarę dobrze. Zobaczymy, jak będzie później. Możemy rozciągnąć tą rurę, bo nie potrzeba tyle. Dobrze, i tak będzie ok tutaj. Wiaterek się uspokoił. Jest po prostu teraz super. Słoneczko też już takie dłuższe chwile ma między chmurami. No i tam na horyzoncie pierwsi plażowicze widzę odważnie.
Po słonecznych kąpielach kąpiel wodna wreszcie dobra. Zanurzyliśmy termometr we wodzie, co prawda niedaleko tu brzegu, także troszkę cieplejsza woda, no ale w tym miejscu prawie też się i kąpałem, także zobaczymy, jaka jest temperatura teraz wody. No i wyciągamy termometr, zobaczymy
Chwila prawdy.
na termometr, no nie, no niemożliwe. 20 stopni pokazuje, no.
No ci mówię, tyle co tutaj było.
A maluszek ugotował już obiad w międzyczasie.
No, opara.
Na oparach gazu, mówi. Kartofelki się odcedzają.
Aha.
Już. O. Gaz się... No tak to ci się nie podpali.
On się pali.
No ale wiesz, musi zgasić, żeby przestało. No i pora pysznego obiadku.
Jadłeś już mięsko?
Jadłem, bardzo dobre. No, po obiadku chwila. Nasze winko winogronowe 2017 ze zbiory 16, tak.
A zbiór 16.
No. To zdrówko.
Za zdrowie pani.
Za zdrowie.
Na wieczór zapanował już zupełny spokój i tym zachodzikiem, zbliżającym się zachodzikiem, zakończymy dzisiejszy dzionek. Do jutra. Niedziela rano przywitała nas no mrzaweczką, jakaś delikatna mrzaweczka. Mam nadzieję, że to przejdzie, że nie będzie moczyć nam tutaj parawaników naszych. W nocy wiało, jeszcze widać pianę tam przy brzegu.
Do góry się wyjąć? No zobacz się do góry.
No, my już śniadaneczko robimy.
Wyjąć?
Właśnie jajeczko będzie wyjmowane, moje miękkie, miękkie jajeczko wyjmowane.
Jak się uda.
Udo się udo, jak się nie udo, to już nie jest judo. Dobra, dwa, Elżbieta zostawiamy, bo Elżbieta musi mieć ścięte. Pogoda znowu taka, że trzeba siedzieć w środku troszkę, więc postanowiłem sobie naprawić <clears throat> moją kawiareczkę, bo niestety, ale tak została wykonana, że to zaraz rączka odpadała, to trzeba wylatywać, a to się tak nagrzewa, że nie można, więc przewierciłem sobie, o, tutaj, na wylot. Teraz założymy, muszę dopasować znowu, o, kliniczek i już będzie ok. Już nie będzie wylatywać. Tylko muszę to uciąć taki kawałeczek. No już skończyliśmy i dobrze, bo akurat troszkę się słoneczko pokazało. To zrobię porządek na pokładzie już. Przygotuję do odejścia. No proszę, jest, już się nie wyrwie. No i parawaniki już pozdejmowane. Teraz zdejmiemy szpringa jednego, drugiego, bo widzę, że tutaj teraz wiaterek jest z południowego wschodu, więc i tak w jedną stronę tylko pcha. Z tej strony nie ma szpringa, także cumki można przyszykować. Odeszliśmy już od Słonecznej. Jedziemy niestety na silniczku znowu, bo pryszczy lekko. Nie będę filmował, bo mówię, pada. Nie chciałem moczyć żagli, bo szkoda. Suche są akurat to. Dobra, to na razie. Tak jak mówiłem, pada, więc jacht prowadzi autopilot.
Nasz.
No. A my w środku. Od czasu do czasu zerkając, co przed nami. No dobra. Zarzęcin widzę już odżył. Troszeczkę łódek już jest. Łódki czarterowe stoją. Także dla tych, co by chcieli na Sulejów przyjechać i popływać sobie, to Zarzęcin oferuje tam kilka łódeczek. Nie wiem, czy dwie, trzy chyba do czarteru. Z tego co widzę, już można. Stan wody na zalewie, jak widać, po brzegi wypełniony do samej trawy. No niestety cały czas kropi. Stoimy już w porcie. Zdążyłem łódeczkę jako tako posprzątać. Pokład wyczyszczony, wszystko poskładane. Obiadek później maluszek zrobi, no co, jeszcze posiedzimy. No i już mamy obiadek. Dzisiaj mamy spaghetti po polsku. <laughs> No dobra, to co jemy?
I spadamy.